Siemano widzowie. Tutaj ja i robię challenge. Jack. Challenge krzaczek. Tylko krzaczkiem lecimy. Będzie polegać to na tym, typu tego, żebyśmy jak najwięcej meczu spędzili na drzewie, coś w tym stylu, w krzaku, tego typu miejscach, koło roślinności. Że nie wiem, na przykład, kurde, ukryję się tutaj. A to będzie kiepskie. Głównie, żebyśmy do krzaka byli, w krzaku byli. Ej, te dwie bronie. O, może coś fajnego. A, gówno. Wywalam tu jedną broń. Z nadzieją o coś lepszego. O, na przykład wchodzimy sobie do tego krzaczka i kampimy przez cały mecz. Gramy na rankingowych. Wysoka stawka, ponieważ gold dwójka, więc nawet można powiedzieć, że będzie ciężko. Że może być ciężko, ciężko. Ale wiecie, zobaczymy, zobaczymy. Tutaj co my tu zrobimy? Ej, ej, to nam się przyda, to nam się przyda. To jest już potwierdzone. Ogólnie rozkminiam, czy leczenie nam się przyda, ponieważ to tak można uznać, że w tym challenge'u leczenie będzie nam zapykać EQ, bo jednak nie jestem nastawiony do walki i nie będę. W kontekście takim, że my tu mamy krzaczkować, a więc jak chcemy krzaczkować, to lepiej nie wychylać. Pojedziemy sobie G-klasą, tak to chyba się nazywa, do jakiegoś spoko krzaczka, żeby sobie ponabijać graczy, którzy będą koło nas przechodzić. O, zajebis krzaczek tam siedzi. Do tego krzaczka lecimy. To można powiedzieć, że nawet trochę nudny będzie ten odcinek. Jak macie jakiś pomysł na mecz, na jakiś challenge, to dawajcie. Będę czytać komentarze. O, tam się leją. O, i tam się leją, no w sumie. Tam chyba jakiś medalion jest do zdobycia. Misterio? Albo któregoś tam. Ciul. Ja nie ogarniam.
Lepszego celownika nie mogłem mieć. Fatalnie. Na razie wszystkie medaliony żyją jeszcze. To jest krzaczek. No to lecimy. Spoko, bo tutaj nawet są krzaki. A też może na jakieś drzewo sobie idziemy. O kur... Tam gracz jest. A jak mówimy, unikamy walki, ale... Nie no, ja chłopa nie zabijam. Bo jaka fura? To trzeba powiedzieć. Tak, żeby go zestresować, tak, żeby go po prostu... Kurwa, on tu wraca, ja pierdolę. Nie mogę. Co tu się właśnie od... XD? Takie środki też są fair. On mnie tu kurde szuka. Po co ja kurde strzelałem? Nie namierzam żadnych kroków. Może jest na kucaka. Leją się tam z dalej. Właśnie, bo to jest challenge krzaczka, my co? My nawet w krzaczku nie jesteśmy. Kurde, da się wyłączyć jakoś ten pyłek latający. Wkurza mnie. Idziemy na drzewo. Jakby cały czas myślę, że ten pyłek to gracze. A później jak będę myślała, że to gracze, to że to pyłek, to się okaże, że to gracze. I tu nie ma nawet na jakie drzewo wejść. Uciekam stąd. O, na te drzewo byłoby zarąbiście. Najgorzej obawiam się tych jakichś broni, co namierzają gracze. To na drzewie, jak będę, to może nie pomóc, że jestem na drzewie. Co? Nie. Mianujemy mnie debilem, okej. Biorę bandaż. Migiem po bandaż.
Czemu nie mogę tego podnieść? Mam życiowego laga. Potrzebuję... No wszystko działa, wszystko działa, wszystko działa. Ja nie mogę podnieść bandaża. No to jesteśmy bez tego bandaża, nie wiem, co się stało. Wszystko mogę zrobić. Przeładować broń mogę. Czyżby ten gracz mnie wykrył? Czy co tu dwa auta? Jestem niewinny, proszę mnie zostawić. Już tu. Leją się. 16 graczy zostało? What? Ej, jest taki okręg i 16 graczy zostało. Jeden gracz koło mnie jest. Nie gorzej będzie, jak on też wejdzie do tego krzaczka. Ale z drugiej strony będę miał efekt zaskoczenia, więc tak jakby darmowa przewaga. Dobra, ja oprócz tego, że on tam się leczył. To jest wszystko git, jest wszystko git, mam wszystko pod kontrolą. Lepiej być nie mogło. Mam celownik we snajpieniu, nic nie pomaga jakby. O, będą do tego iść. No kto by się na to nie skusił. I czemu jak idę, to ten celownik? Zresztą on powinien być na środku. Okej, okej. Aż zmienię broń na pompę, bo tutaj tu się może wszystko dziać. Czy muszę przeczyścić ten krzak? Nie mam pewności, czy ktoś do niego nie wszedł czasem. Nie wydawało mi się, że ktoś do niego wszedł. Tam jest jakieś auto. Ja możemy tak dla beki przecież. Tam jest medalion.
Preferuję zmienić krzak, ale Ej, ale to na serio tą bronią coś się stało. Jak wywalę leczenie, to mogę je podnieść. I temu coś się stało. Nie wiem, bo one mogą być z pociąga, to nie wiem. Nie wiem, czy bronie jakby lecą z pociągu, to się zacinają. Nie znam się. Jest 9 minut, 10 minut filmu. A zostało 12, 11 graczy, jeśli nie liczymy mnie, oczywiście. A mam tak zamiar przekampić cały mecz, nawet jak będzie 2 na 2. To nie wiem. Zaskoczenia go, kurde, jak będzie przechodzić koło krzaka z pomp. Pyk, pyk. A najgorsze jest to, że ja mam złą pompę, a ja mam taką fatalną. I najgorzej będzie jeszcze, jak strefa mnie zacznie gonić. O, to wtedy będzie tak fatalnie. O. Ej, gościu, którego wcześniej ubiliśmy chyba, aktualnie ma medalion. I tam pojechby. No gościu, któremu uszkodziliśmy auto, ma medalion. XD. Dyszka. Dyszka została. Graczy. Odjeżdża? Nie sprawdzaj krzaka za żadną cholerę. Dobra, pojechał. Ej, bo ten challenge może nawet się udać, nie żeby co. Ej, beka by była, jakbym wygrał. Szczerze. Ej, czemu mój pistolet nie ma skina? Jakby ta pompa ma. To nie wiem, czemu nie ma. To ma. Ta broń, ta nie mają skina, którego nałożyłem. Takiego ładnego, galaktycznego. Ej, dobra. Mogło być gorzej, ale jest świetnie. Zostało 8 graczy, nie licząc mnie, zostało 8 graczy. Jesteśmy tuż przy linii strefy, więc powinniśmy teoretycznie pójść w tamtą stronę, czyli na przykład w tamtym krzaczek, no odpada i to grubo. A to wystarczy, że kurde, przejdziemy się kawałeczek do tamtego krzaczka. I jakbym wiedział, że strefa będzie na zimowym, szczerze, co bym zrobił? Wziąłbym tego skina, tylko żeby odmieniasz białym. I to jest moja w sumie szansa. I nawet się kurde nie rozglądam.
Zaznaczyć cel, krzaczek, 700 metrów. I bo to jest auto. To są dwa auta. Biorę tarczę kapitana. Uleczę się. Pociąg tu jest. Ej, biorę to. I sprintem. Nie, 7 graczy zostało. Ktoś buduje Skybase'a. Jako szanujący się pan. Muszę go ze smutkiem Duży on był. Ale bardzo zauważalny. Ciekawe, kto to spadnie. Jeśli w ogóle spadnie. A ten krzaczki dalej amortyzują upadek? Z wysokości? O, ktoś spada. Jakiś nielocik. Albo do wody spadnie, czekaj. Nie no, debil do wody spadnie. Ej, nie, bo ta woda to chyba zamrożona. Medaliony. 3 medaliony. Ej, ten medalion dalej tu został, nikt go nie zabrał. XD. Ale on jest mega dobry, bo on prześwituje. Prześwietla graczy. Nie! Ej, nie wiem, co mi odbiło, że emotkę chciałem przez chwilę dać. I pytanie, czy ten Skybelzista przeżył? No nie wiem, ale nie patrzyłem, czy pojawił się komunikat, że ktoś spadł z wysokości. Nie patrzyłem szczerze. Mam 19 sekund na ucieknięcie z tego miejsca. Także ja nie wiem, gdzie będą następni gracze. A to już krzaczków chyba nie będzie. Pójdziemy do... Ukryjemy się w tym moście. Uwierzcie mi, coś wymyślę. Jakie są szanse na to, że te medaliony mnie dojadą? Bo coś mi się wydaje, że grube. I co tu robi to auto? Czemu teraz wszyscy mają to auto? Krzaczek! Ej, śmierdzi mi tak szczerze to auto.
Jeden medalion wygrał. Walka się zakończyła. Ej, na początku mówiłem, że szybko idzie, ale teraz odkąd powiedziałem, to minęło 6 minut i kurde, trochę mało graczy się zginęło. Widzę to coś, co dzięki któremu lata. Kuźwa. Dziękuję za wielką, za bardzo, bardzo dziękuję za tą strefę. Ale mam auto. Fart jest taki, że mam auto przy sobie. Ten medalion. Co ten medalion tam I ten medalion to tam... O kuźwa, ta strefa porusza się szybciej niż myślałem. Ej, czy ja autem dam radę? Jaki... Te auto ma zarąbi... O Boże. Paliwka brak. <laughs> Operacja udana, operacja udana. Powtarzam, operacja udana. I tam gości się buduje, myślę, że będę go dojeżdżać. Piątka została gracza, bardziej trójka, ale mniejsza. Znaczy czwórka. Wale. Ja jestem pod ostrzałem. Wal się, gościu. Mam tarczę kapitana.
Wale, jak ja żyję. Dobra, piąte miejsce. Nie jest źle. Jak na fakt, że w ogóle się nie lałem i mam 0 killi. <laughs> To poszło git. Git poszło. Dobra. Jaki 21% za nic nie robienie podczas meczu? Git. Dziękuję za oglądanie i napiszcie w komentarzach jeszcze pomysł na następny challenge. Nara.